Bóg zapłać za piękne słowo. Zanim przyjmiemy sakrament namaszczenia chorych, kilka słów wprowadzenia. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do dziewięćdziesiątego siódmego miałem łaskę być kapelanem szpitali ostrowskich. I co tydzień przez te pięć lat w czwartki głosiłem to samo kazanie o sakramencie namaszczenia chorych. Co tydzień byli inni ludzie w szpitalu i co tydzień doświadczałem tego, jak wielu żyje dawną, już nieaktualną tradycją, a jak wielu nie zna nowych warunków sakramentu namaszczenia chorych. Dlatego pozwólcie, że tytułem wprowadzenia kilka słów. Otóż od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, czyli ponad czterdzieści lat, nie istnieje ostatnie namaszczenie. Nie istnieje coś takiego jak ostatnie namaszczenie. I skoro wiemy, to tego nie używajmy. To nie istnieje ponad czterdzieści lat, a wciąż spotykam ludzi, którzy o tym mówią. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ dawniej udzielało się namaszczenia wyłącznie raz i wyłącznie ludziom umierającym, albo też umarłym. Według nowego prawa, kodeksu prawa kanonicznego sakrament namaszczenia chorych, bo taka jest prawidłowa nazwa, udziela się wszystkim chorym i starszym i można je powtarzać. Nie udziela się umierającym, a tym bardziej umarłym. Jest to sakrament dla żywych, dla chorych. Co się udziela umierającym? Umierającym udziela się Komunii Świętej. Jeżeli wołamy kapłana do człowieka umierającego, to należy prosić o Komunię Świętą na drogę do wieczności, czyli wiatyk, czyli wiatyk. Komunia Święta na drogę do wieczności. Kapłan może nie, niekoniecznie przynieść całą komunikant, bo to jest trudne do połknięcia dla człowieka umierającego. Wystarczy dosłownie cząstka. Malutka cząsteczka, to może być jedna ósma, jedna dziesiąta, jedna szesnasta czy jedna dwudziesta komunikantu. Powiedzieć wtedy, zaznaczyć telefonem, dzwoniąc po księdza, powiedzieć, ten człowiek słabo przełyka, proszę wziąć małą cząstkę. Albo też powiedzieć w domu, żeby kapłan odłamał małą cząstkę, a pozostałe może ktoś spożyje z rodziny, kto ma łaskę uświęcającą. To jest dla umierających. Natomiast dla chorych nie ma wskazania w przepisach, jak często, jeśli chodzi o czas. Nie ma wskazania. Dlatego wielu kapłanów, kapelanów szpitala przyjmowało, że co roku, co roku możemy przyjąć sakrament namaszczenia chorych, a nawet częściej, nawet co pół roku.
Praktycznie, jeżeli ktoś ma wiek emerytalny, czyli w wypadku kobiet w Polsce sześćdziesiąt lat, w wypadku mężczyzn sześćdziesiąt pięć, to znaczy, że nie jest w pełni zdrowy, czyli może przyjąć sakrament namaszczenia chorych. Jeżeli ktoś ma sześćdziesiąt pięć lat, a myśli, że jest chory, że jest, przepraszam, że jest zdrowy, to wystarczy, żeby poszedł do lekarza, zrobił badania i raz, dwa go wyprowadzą z tego błędu. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat rzadko człowiek ma naprawdę siły, zdrowie, więc warto wtedy o tym pomyśleć, że mogę przyjąć co roku sakrament namaszczenia chorych. Jeśli w jakiejś chorobie trwamy ciągle w takiej samej, to rzeczywiście wystarczy raz na pół roku czy raz na rok. Ale jeśli ta choroba się pogarsza, pogarsza, to możemy częściej przyjąć sakrament namaszczenia chorych. Albo jeśli wyzdrowieliśmy i ponownie zachorowaliśmy, to również możemy przyjąć sakrament namaszczenia chorych. Praktycznie też każdy, kto idzie do szpitala, może natychmiast kapłana poprosić o spowiedź, komunię i sakrament namaszczenia chorych. I to niezależnie od wieku, czy ktoś ma lat dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć czy trzydzieści również. Jeśli idzie do szpitala, to jest znak, że może przyjąć sakrament namaszczenia chorych. Zdrowych ludzi zasadniczo nie trzyma się w szpitalu. Czyli takie są, takie są podstawowe zmiany. Jest to sakrament dla uzdrowienia ciała i duszy, dla uzdrowienia. I jeśli człowiek by był nieprzytomny, kiedy udzielać, kiedy nie udzielać? Otóż jeśli ten człowiek przyjąłby sakrament namaszczenia chorych, przynajmniej teoretycznie, jeśli by był przytomny, to wtedy rodzina może prosić, żeby udzielić, gdy jest nieprzytomny. A gdy odzyska przytomność, to tym bardziej powinien skorzystać z spowiedzi, z komunii i jeszcze raz z namaszczenia. Natomiast jeśli jest nieprzytomny, a całe życie nie chciał ani spowiedzi, ani komunii, ani żadnego związku z Chrystusem, to nie należy na siłę udzielać namaszczenia, bo ono nic nie daje. To nie jest jakaś magia, jakieś coś, co, co działa automatycznie, mechanicznie, niezależnie od człowieka. Sakrament namaszczenia chorych, tak jak każdy sakrament, jest dotknięciem Chrystusa. Jeżeli przychodzimy do spowiedzi, to wyrażamy wolę, że żałujemy za grzechy i chcemy się poprawić. Jeżeli przychodzimy do Komunii Świętej, to wyrażamy wolę, że chcemy trwać w jedności z Chrystusem. I jeżeli podchodzimy do namaszczenia chorych, to znaczy, że chcemy Chrystusa prosić o zdrowie ciała i duszy dla nas, o umocnienie. W jaki sposób udziela się sakrament namaszczenia chorych? Otóż namaszcza się czoło, mówiąc: przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. Odpowiadamy Amen. I potem kapłan otwiera się w ten sposób ręce, kapłan namaszcza dłonie i mówi: Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. I odpowiadamy Amen.
Chwilę wcześniej kapłan może nałożyć rękę na naszą głowę, modląc się o zdrowie duszy i ciała. Tylko w wypadku kapłana, gdy przyjmuje namaszczenie, nie przyjmuje na wewnętrzną stronę dłoni, tylko na zewnętrzną, w związku z tym, że otrzymał wewnątrz już sakrament namaszczenia kapłaństwa. Po namaszczeniu wracamy do swojej ławki, możemy się chwilę pomodlić i jak kończymy namaszczenie wszystkich, to jest krótka modlitwa za nas, którzy przyjęliśmy sakrament namaszczenia chorych. I oczywiście yy, ważne jest, żeby mieć łaskę uświęcającą. Gdyby ktoś nie mógł mówić, no to wystarczy w myślach żałować za swoje grzechy. Pan Bóg również przebacza. Powstańmy.